Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w popołudniowym materiale. Często pada pytanie od Państwa na live, też padały te pytania, co z liczeniem głosów, co z innymi sprawami związanymi z rozliczeniem. Mówiłem Państwu, że no, jest pewna blokada informacji, ale dzisiaj postanowiłem u mojego źródła w Prokuraturze Krajowej sprawdzić, co tak faktycznie się dzieje, bo przyznam się, że też jakby milczenie pana ministra Żurka zaczęło mnie nurtować. Z reguły było tak, że pewne informacje wychodziły na zewnątrz, można było się dowiedzieć więcej tymi czy innymi kanałami, niekoniecznie tutaj z Prokuratury Krajowej, co w przysłowiowej trawie piszczy. No ale tu się jest jakby cisza. Pojawiły się pewne zapowiedzi, pojawiły się takie pewne zajawki, wypuszczanie zajączków. Jak wiecie, minister Żurek wypuścił kilka szczurów, żeby zobaczyć, gdzie dana wiadomość wyskoczy, czyli na przykład likwidacja neo-KRS z wejściem do budynku pojawiła się momentalnie w telewizji Republika i kolportował ją nie kto inny jak słynny Cezary Gmyz, którego Państwo kojarzycie. Wtórował mu Piotr Nisztor, z niebawem Piotr N., bo wiecie Państwo, że jest duże prawdopodobieństwo, że za możliwe fałszywe zeznania składane przed sądem do protokołu właśnie Nisztor razem z Obajtkiem usłyszą zarzuty, czy też mogą usłyszeć zarzuty karne, tak? No nie możemy tutaj przesądzać. Ale proszę Państwa, co z tymi wszystkimi innymi sprawami? Co z Izbą, nielegalną Izbą Sądu Najwyższego, co właśnie z neo-KRS, co z przeliczeniem głosów, no tego jest bardzo dużo, co z wyczyszczeniem prokuratury, co z kwestią sądów. Więc wysłałem SMS-a z prośbą o rozmowę z moim źródłem, też zakreślając temat, że jednak opinia publiczna chciałaby cokolwiek wiedzieć. No bo macie Państwo prawo wiedzieć. Ja rozumiem, że są informacje jawne, niejawne, no ale też nie można traktować opinii publicznej w tak zwanym syndromie pieczarki, czyli wokół nas jest pełno ciemna, trzymają nas w nawozie, mówiąc tak bardzo oględnie, by nie powiedzieć mocniej jakieś słowo na G. No ale tak to właśnie z pieczarkami bywa.
No i proszę Państwa, informacja zwrotna, jaką dostałem, jest taka, że minister, prokurator generalny Waldemar Żurek, świadomy przecieków z jego środowiska, praktycznie zablokował cały przepływ informacji tego, jakie są plany. W tej chwili pojawiła się współpraca nieformalna jeszcze z grupą, którą wytypował Waldemar Żurek, którą poprosił o współpracę. Są to osoby, które jakby formalnie nie zostały powołane na żadne stanowiska, nie ma żadnych zmian kadrowych, ale jakby współpracują z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym w celu przygotowania tego huraganu, który wielkimi krokami się zbliża. Ponieważ moje źródło w Prokuraturze Krajowej jest źródłem rzetelnym i raczej się nie myli, jeżeli już coś przekazuje, usłyszałem, mówi, słuchaj, wszystko wskazuje na to i takie też plotki krążą po korytarzach, że Żurek szykuje istny huragan. To będzie, nie wiem, sztorm, huragan, czy nawet tornado. Aby jednak ono zostało przeprowadzone, aby nie udało się ani tego procesu spowolnić, ani go uniemożliwiać poprzez wypuszczanie różnych prowokacji. Bardzo wąskie grono, bardzo wąska grupa współpracowników ministra Żurka uczestniczy w przygotowaniach, bo przez rok i 8 miesięcy, proszę Państwa, Bodnar faktycznie przestawiał paprotki. On chociażby w ostatnim wywiadzie dla Gazety Wyborczej z panią redaktor Iwanową, tam opowiada znowu to samo, że tam jakieś immunitety uchylili, że postawili zarzuty, że poszło kilka aktów oskarżenia. Ja tylko przypomnę, że samych członków PiS-u jest około 45 tysięcy. Większość z nich uczestniczyła w procederze okradania państwa. Powinni zostać uznani za zorganizowaną grupę przestępczą, a definicję grupy przestępczej takiej zorganizowanej państwo przecież doskonale znacie, wiecie o tym, że samo już uczestnictwo w takiej grupie jest przestępstwem. Więc wyobraźcie sobie, jak potężny zakres może być, jeżeli uznano by PiS za zorganizowaną grupę przestępczą, której członkowie z okradania Skarbu Państwa, z tego procederu uczynili sobie stałe źródło dochodu. No, dowodów nie brakuje, na litość boską, 113 miliardów złotych w ciągu 8 lat wypłynęło z budżetu państwa różnymi kanałami. Te kanały też nie były badane przez prokuraturę podległą Bodnarowi Kornelukowi, więc nie bardzo wiadomo, gdzie te pieniądze popłynęły. Znaczy, Byłoby wiadomo, gdyby w to się włączyły służby, gdyby Siemoniak przestał spać, tylko zajmował się tym, czym zajmować się powinien. A propos Siemoniaka, to cały czas podtrzymuję moją tezę, że jest trzymany przez Tuska na krótkiej smyczy. To jest jakby pewien proces taki przygotowania do takiego mocnego uderzenia, tego takiego huraganu, który powinien był nastąpić już rok i 8 miesięcy temu. Bo też zauważcie Państwo, że Donald Tusk twierdził przed wyborami, że cały sztab ludzi pracuje po to, żeby przygotować to przejęcie władzy, że mieli już gotowy plan na poszczególne ministerstwa, co należałoby zrobić, tylko że to zaczęło się wszystko rozsypywać w momencie, kiedy doszło do tej umowy koalicyjnej, rozdawania tych stanowisk i poszczególne ministerstwa, które zostały obsadzone przez koalicjantów, niezbyt zorientowanych na rozliczanie PiSu, ale chętnych dla koryta. Tak? Czyli tutaj PL 2050, trzecia droga, no to wiadomo było, że PSL-owcy obsiądą te agendy rolnicze, będą tam ssać ile tylko da radę, tak? W spółkach Skarbu Państwa nie przeprowadzono czystek, zostawiono wielu pisowców, licząc na to, nie wiem, że oni będą teraz dla nich pracować, będą ich po rękach całować, że mogą dalej ciągnąć kasę, kupując sobie jakby ich lojalność, czyli tworząc swoje własne takie ugrupowania, takie grupy, które by kontrolowały poszczególne części branże, ministerstwa, spółki Skarbu Państwa. To jest przerażające, tak? Ale Donald Tusk też miał jakby tego świadomość, bo zobaczył, że nad tym i tak nie będzie miał takiej kontroli, bo nie rządzi samodzielnie. Gdyby rządził samodzielnie, gdyby nie koalicja tego politycznego planktonu, Lewica, Czarzastego i Trzecia Droga, no dzisiaj wiemy, że PL 2050 ma niecałe 3% poparcia, to jest w ogóle jakiś plankton, tak, pod wyborczym progiem. PSL ma 1%, tam ta Lewica gdzieś tam jeszcze oscyluje wokół 5, oni też za chwilę będą pod wyborczym progiem. I Tusk ma plan na to, żeby była ta druga kadencja bez politycznego planktonu. Warunkiem sine qua non jest jednak przeprowadzenie bardzo gruntownych rozliczeń. Zmian takich, no, przy okazji pozbycie się Nawrockiego, co wymaga szeregu zdarzeń. Jak już na pewno Państwo zauważyliście, że to nie są jednorazowe zdarzenia, jednorazowy ruch. No, pierwszy mówiłem dzisiaj o tym przed południem, że wystawił Tusk Nawrockiego do przysłowiowego wiatru, bo czy byliśmy w Waszyngtonie, czy nie, liczy się jakby efekt To, co ma osiągnąć Ukraina. Nasza pozycja jest niezmieniona. Liderzy koalicji chętnych, w sumie 31 państw, ci, którzy byli w Waszyngtonie, to są przyjaciele Tuska, to są ludzie, którzy z Tuskiem rozmawiają jak z kolegą, z Nawrockim nie mają o czym rozmawiać, ani jak rozmawiać, bo poziom znajomości angielskiego Nawrockiego jest żaden. To jest, no tam, chyba nawet Duda sobie lepiej radził. Więc to jest raczej koleś, który będzie kiwać głową i się uśmiechać. Ale wracając do Waldemara Żurka. To jest to, co ja mówiłem przed wyborami, że kluczem do sukcesu jest blokada informacji. Pamiętacie Państwo, był taki moment, bardzo zresztą skuteczny, który osobiście nadzorował też Donald Tusk. Mamy przełom lutego i marca, wtedy kiedy następuje wejście do 27 lokalizacji w całej Polsce. Wykonała to Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, była to dobrana ekipa. Żadne informacje nie wyszły poza. Nikt nie wiedział o tym, że wejdą do Ziobry, wejdą do wielu innych. Nastąpiło wtedy zabezpieczenie wielu dowodów, nastąpiły zatrzymania, jak wiecie, później ksiądz Salceson, cała reszta. Wszystko to było na podstawie między innymi dowodów, które dostarczył Roman Giertych, czyli nagrania Mraza. Podkreślam, przypominam, wytłuszczam i zaznaczam. Tych nagrań jest kilkadziesiąt godzin. Zostało ujawnione kilkadziesiąt minut. Możecie Państwo tylko sobie wyobrazić, jaka jest skala. Te wszystkie nagrania zostały przekazane prokuraturze. Bodnar był wściekły na Giertycha, że ten ujawnił te kilkadziesiąt nagrań, bo rozbiło mu to kompletnie jego ten action plan, czyli żaden plan działania, tylko to było spowalnianie rozliczeń. Miał w tym swoim umyśle utopisty Bodnar plan, żeby to rozwlec w czasie, młyny sprawiedliwości. No ale na początku jakby nie miał trochę wyjścia. Też pojawili się prokuratorzy, którzy chcieli działać. On był jeszcze trochę pogubiony, nie bardzo wiedział, jak się zachować, więc zaczął zachowywać się przyzwoicie. Zaczął robić to, co do niego należy. Prokuratorzy również. Później, zauważcie Państwo, że od kwietnia to wszystko nagle zwolniło. Nagle się okazało, że nie można stawiać zarzutów Ziobrze, choć zebrano na niego dowody i tak dalej, i tak dalej. Ale ten materiał dowodowy, który został zebrany w tamtym czasie i w kolejnych miesiącach. A propos kolejnych miesiąców, to tutaj taka drobna dygresja. Nie dostałem z Westminsterskiego Sądu informacji o tym, co z rozprawą w sprawie Kuczmierowskiego, bo miała się odbywać pomiędzy 21 a 25 lipca. I proszę Państwa, ja jeszcze nie otrzymałem odpowiedzi od sądu, cierpliwie czekam, czy może się czegoś dowiem. No żałuję, tak, no niestety jesteśmy kanałem, a i owszem, niezależnym medium, ale z jakby ograniczeniami, bo przyznam się Państwu szczerze, że najchętniej wsiadłbym w samolot, poleciał do Londynu, pojechał do Westminsterskiego Sądu i uprzejmie się w sekretariacie zapytał, co ze sprawą Kuczmierowskiego. Bo przez telefon wiadomo, że nikt nie udzieli mi informacji, ale jeżeli bym z legitymacją prasową poleciał do Londynu, to ale wtedy z kolei za dużo czasu, no niestety, jesteśmy ograniczeni też jakby osobowo, nie jesteśmy jakąś wielką redakcją, ale spokojnie, pracuję nad tym. I teraz Waldemar Żurek, świadomy tego, że informacje wyciekają, postanowił zebrać grupę, z którą ściśle współpracuje, przygotowują działania, które mają zostać, mówiąc mocno kolokwialnie, odpalone w pewnym momencie. Tak, by te działania były wielotorowe, takie symultaniczne, tak by nawet jak zaczną wyć, to i tak już będzie za późno. I tu nie chodzi oczywiście o jakieś siłowe wejście, czy takie historie. Chodzi jakby o proceduralne przygotowanie tego, te decyzje, bo za decyzjami kadrowymi muszą oczywiście pojawić się kolejne osoby, tak, które będą przejmowały te obowiązki w poszczególnych jednostkach, w poszczególnych komórkach, które będą czy likwidowane, czy będą reformowane. No, ktoś musi pojawić się na miejsce danych osób, tak by zapewnić też ciągłość pracy, ciągłość postępowań, by nie było sytuacji, w której nagle się zrobi jakieś bezhołowie, że oczywiście, ja mówię w tej chwili bardzo przykładowo, hipotetycznie, bardzo proszę tego nie traktować jako konkretnego przykładu. Wypada 100 prokuratorów, którzy jednak prowadzą jakieś sprawy, ale są wobec nich zarzuty, albo 144 prokuratorów, czyli tych, którzy byli na słynnej liście, którą Bodnar dostał w styczniu ubiegłego roku, ludzi, którzy się sprzedali Ziobrze. I teraz powiedzmy, że tych 144 zostaje zawieszonych. Co wtedy? Tak, no, ktoś musi przejąć obowiązki, ktoś musi się tym wszystkim zająć, ale też ludzie, którzy są poproszeni o rozmowę, gdzie przedstawia im się sytuację, muszą być godni zaufania. Tak, by zaraz po wyjściu z gabinetu ministra, prokuratora generalnego, nie zaczęli SMS-ować. Słuchaj, oni planują to i to, chcą zrobić to i to, wytypowali mnie, ja się na to zgodziłem, weź daj znać innym, żeby się do tego przygotowali. Wówczas następuje nawet czyszczenie akt, giną dokumenty, giną pliki, jakaś płyta DVD nagle pęknie ni stąd, ni zowąd. Pamiętacie sprawę materiału dowodowego dotyczącego wypadku Szydło. Ginące dowody, zniszczone dowody. Dzieją się dziwne rzeczy wtedy w prokuraturach. Wtedy idzie się po bandzie, ratują swoje niewymowne, bo zaczyna faktycznie płonąć ogień. Ale jeżeli jest sytuacja, w której tak jak rok temu z okładem, jednego dnia, w określonej godzinie, funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego weszli do 27 lokalizacji. Rano, ni stąd, ni zowąd, pojawili się, nawet były to wejścia siłowe, bo trzeba, tak, drzwi zamknięte, trzeba było nawet je wyważyć. Tam potem płakał Ziobro, że mu drzwi zniszczyli, tak, że tam mu sejf otworzyli. No otworzyli, bo Ziobry nie było, rzekomo leżał w szpitalu chory. Pamiętacie, potem występował w telewizji, tam odstawiał szopkę. I to jest cisza przed sztormem, nawet nie przed burzą. To już będzie sztorm albo i huragan. Chodzi o to, by te rozliczenia faktycznie zrobić. I tu nie mówimy o wsadzaniu kogokolwiek do więzienia, bo to jest jakby pieśń przyszłości i o tym będą decydować niezawisłe sądy. Potem oczywiście będą ułaskawienia, ale nie od na przykład pozbawienia możliwości sprawowania funkcji publicznych. I tu, proszę Państwa, taka informacja do mnie dotarła, ja traktuję jako rzetelną, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny Waldemar Żurek szykuje huragan, że nie opowiada, nie zdradza tego, nad czym w tej chwili jego zespół już pracuje, bo on sobie dobrał zespół ludzi, którzy mają, <clears throat> przepraszam, którzy mają to zrealizować. Ja oczywiście mam takie obawy co do tego na przykład, że wiceministrem jest dalej pan Myrcha, albo wiceministrem jest dalej pani Ejchart. Za to bardzo dobrą informacją jest, że nie ma już Rudzińskiej-Bluszcz, kompletnie skompromitowanej, tej pani dwojga nazwisk, która wymyśliła tę tablicę alimentacyjną. Złożyła dymisję, poszła sobie, bardzo dobrze. To kumpelka Bodnara, to jest jego środowisko. Ejchart trochę mniej, bo była żona znanego adwokata Jacka Dibuła. Może Ejchartową też za faktyczny brak takiego działania, że tam chodzi o tą służbę więzienną, no ale Reichertową został, Mazur został, Mazur tam ładnie się prezentuje, tak, wiceminister Mazur, który chciałby uczestniczyć, ja mu tylko ciągle wypominam, że on tam Bodnara chwalił i tam skakał przed nim na przysłowiowych łapkach. No i oczywiście pan Myrcha. Ja kiedyś stanąłem w obronie pana Myrchy, ale bo się go czepiali, bo wymyślali jakieś bzdury na jego temat, ale jeżeli chodzi o merytorykę, to przepraszam, ale pan wiceminister Myrcha jest dosyć słaby. Nie chcę przedłużać, bo się jak zwykle rozględziłem. <clears throat> Zbliża się huragan. Jeżeli już dojdzie, to będą to, do niego dojdzie, to będą to decyzje szybkie, konkretne, ogłoszone. Za nimi pójdą działania i zmiany kadrowe. To tyle, drodzy Państwo, co ustaliłem, chciałem Państwu przekazać. A my widzimy się tradycyjnie o 20. Do zobaczenia.